Cześć, witajcie, z tej strony Pevor, witam was na serwerze Surf. Jest to dokładnie połączenie surfa z takim deathmatchem. Jest każdy na każdego. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć? No po prostu się napierdalacie, tak? Skromnie mówiąc. Jak się surfuje? Surfuje się dwoma klawiszami oraz myszką. O kurde. Fuck, dostałem. Zabiję go? Eh, nie zabiłem go. Ogólnie spadacie na lewą rampę, klikacie D. Spadacie na prawą rampę, klikacie A. Plus oczywiście ruszacie myszką, żeby nie stracić speeda. Kolejna runda. O, jeszcze dostał chłopaczyna. Dobra, nie zdążyłem go zabić. Lecimy dalej. Kiedyś w jeden szóstce właśnie dużo skakałem. Oj, nie trafiłem. Zaraz wam pokażę, jak dostać się do tego y, Mario. To się Mario nazywa chyba. Czekajcie. Muszę się rozpędzić trochę. Pyk. Nie, nie dolecę jeszcze raz. Dobra, i do góry. O, elegancko. Nie, tu nie ma tak jak w jeden szóstce na tej mapie, że tam po prostu jest próg i dalej się nie leci. Skąd? Dobra, panie, nie takie numery ze mną. Jak widzicie, mam kosę. Wygrałem... No nie, sam się zabiłem. To kosę wygrałem na C S bet go kropka com. Serdecznie was zapraszam na tą stronę. Dolecenie jeszcze raz muszę zakręcić. Pyk. Dobra, będę. Jestem. Ktoś tu siedzi w tym Mario? Nie. Ogólnie ym, w jeden szóstce tutaj kupowało się bronie. A na tym serwerze możesz sobie broń wybrać, dlatego tutaj się zbytnio nie opłaca chodzić. O. Czekajcie. Aj, nie trafiłem. Fuck. Jeszcze spadłem i H P mam low. Gdzie tu jeszcze można było fajnie, fajnie posurfować? Tutaj macie różne teleporty. Kogoś może zabiję stąd? Nie, wątpię. Tam na górze nikogo nie ma. No, ciężko będzie trafić w taką osobę. No właśnie, dobra. T dwa, T jeden. Yy, wejdę sobie może tutaj. Doskoczę. O, doskoczyłem, elegancko. O, The Gun Room. Macie tu Gun Rooma. Nie wiem, po co ten Gun Room jest. Aha. Zebrałem sobie wszystkie bronie. A gdzie mój kałaszek? No i nie mam teraz nic. Dobra, nieważne. Na tym serwerze akurat do Gun Roomu się nie opłaca wchodzić. Tutaj macie Super Mario Tower. Wypierdala was do góry i se lecicie dalej, nie? Już wam pokazuję, jak to wygląda w praktyce. Aha, no trochę mnie nie wyjebało. Gdzie oni się strzelają?
Ty, no nie wiem. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Tu gdzieś snajperka była. Tutaj. No, dobrze pamiętam. Mam snajperę. Spróbuję kogoś zabić. Tam chłop będzie górą leciał. Tylko że nie mogę z niej strzelać, no. Co się dzieje na tym serwie? Dobra, lecimy na górę tam, do tego kolegi. Hyc, hyc, hyc. Dolecę? Dolecę. Witam pana. <laughs> Johnny. Dostał bułę, Johnny. I lecimy dalej. Spróbuję, spróbuję gdzieś tutaj dolecieć. Tam jest bonus, do bonusa chętnie dolecę. A i koniec rundy. Spadłem na dół. A, jeszcze się strzelali tam. Dobra, dawać kolejną rundę. Jest. Nie trafiłem. Serio? O, prawie go zabiłem. No nie, też tutaj stanął. Co za oszukista. O, ziomuś. Patrzcie na to. <laughs> Prawie. Gdzie on jest? O! Lecę tu na górę? Gdzie on jest? Skąd on mnie strzela? Czemu tu na górę nie mogę wejść? Mogę. Ło! Panie! No nie, Zeusa wyciągnął. Co za chłop. Nieuczciwe to było. Ja spróbuję Zeusa go zabić. Ajajaj. Też było blisko. Dobra, lecimy dalej. Pyk, pyk, pyk. Powolutku. Oj, prawie wleciałem. Ile osób na serwerze jest? Mało, sześć osób. Ale znalazłem pierwszy lepszy serwer, dlatego jest tylko sześć osób. Pewnie, żebym posiedział dłużej, to bym znalazł jakiś serwer, co gra więcej osób. Tutaj jest też jakiś boost do speeda. No, dokładnie. Zaraz zobaczymy, jak do tego... O właśnie, spróbuję do bonusu się dostać. Panie, tak się nie robi. Hehe. No nie, straciłem speeda. Chociaż... Tu dostałem speeda. Dobra, spadnę jeszcze raz. Gdzie jest wyjście stąd? Tu jest wyjście. No, proszę otworzyć. Okej. Lecimy dalej. Nie. Tak to tam się nie dostanę.
Ja jebie. Ale zjebałem. Od początku. Gdzie muszę się dostać? Muszę się dostać chyba tam na lewo. Do Mario Tower. Nie doleciałem. Kurde, skill mój spadł. Kiedyś to ostro... No nie! Kiedyś to ostro dzierżyłem na, na takim surfie. Ktoś do mnie strzela. Tutaj dostanę speeda. Easy tu wlecę. Dobra. Teraz wyskoczymy stąd i polecę tutaj. Dobra. Teraz tam spróbuję się dostać jakoś. No nie! Nie wiem, co ja muszę zrobić. Proszę mnie nie bić z kosy. Bo tam się ma podwójnego speeda. Zrobimy tak. Koniec rundy, no. Nie zdążyłem. Ktoś tu leci? O. Gdzie on jest? No nie, jeszcze mnie zabił. Nie wiem, ile koleś miał H P, ale na pewno niedużo. Skąd ty masz szafkę, ziomuś? Ajajaj. No jakiś random nie bije. Dobra, siedzi. Jakieś kredyty dostaję, nie wiem co z tych kredytów mogę potem zrobić. Nie wiem, kupić sobie coś na serwerze. Dobra, jest speed, tylko że zjebałem. Znowu ten, ten sam koleś. Chujoza trochę. Dobra, zrobimy tak. Wlecę se tutaj. Potem se wlecę tutaj. Potem zrobimy tak. Dostałem speeda, no lekkiego. A tu macie w ogóle um, aktualną prędkość, nie? siedemset, tysiąc pięćset, no. Cały czas rośnie. Teraz spadło trochę. Jak ja mam tam się dostać? Nie mam pojęcia, tu się trochę zbugowałem. Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy. Dobra, już wiem chyba, jak tam wejść. O, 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 o. No nie, low H P miałem. No dobra, już mniej więcej wiem, jak tam dolecieć. Pyk, pyk, pyk. Szkoda, że auto bunny hopa tutaj nie ma. Dobra. Jeszcze raz spróbuję. Dawaj, malina. W górę. Dobra, wleciałem. No i jak tutaj wejść?
It's me, Mario!
Aha, <laughs> to jest taki bonus, tak? Nieźle.
No nie, co za snajper. Guns. Jest awka? Patrzcie, mam A W P. Dobra. It's a me, Mario! Spróbuję trafić takiego lecącego. Jeden zdech. Tego nie trafię. Chociaż... Ciężko będzie, ciężko. Co on zrobił? Zdech? O tako? Leży. Tego nie trafiłem. Może jak będzie ktoś spadał. Kto to? Skąd do mnie strzela? Stamtąd nie. Dobra, nieważne, lecę dalej. O, tu też jest jakaś fajna miejscówka. Zaraz zobaczymy. Znowu koniec, ta? No, i umarłem. Nie wiem, zaraz spróbuję tam dolecieć. Hyc. No. Dobra, siedzi. Dolecę? Doleciałem, a tu dolecę? No tak średnio bym powiedział. Proszę mnie wypuścić z tej klatki. Ej, no poważnie, takiego małego speeda nabrałem? Teraz powinienem dolecieć. No. C T. O, jeszcze nie byłem... Co za ściera! Nie wiem, dojechać go? Dam radę, dam radę, dam radę. Nie. Siedzi. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Spróbujemy. O, teraz go tam nie ma. Dobra, trudno. Co to jest te J? Aha, tu się respisz. No scope. Bitch. O, chłop ma digla. O, ścięło mi grę. Też masz awkę, ziomuś. To ja mam też digla. Uuu, headshot. O, surfer się zabił. Zaraz zobaczymy, jak tutaj wlecieć. O! Witam pana. Hehe. Plecki. Siedzi. Ogólnie zapraszam was na mojego streama dzisiaj o dziewiętnastej. Właśnie zapomniałem dodać. O dziewiętnastej będzie stream, może jakieś gierki z widzami, ewentualnie gierki z Pompa Teamem. Jeszcze zobaczę.
Dobra, gdzie tu mogę jeszcze polecieć? Gdzie nie byłem? Ja wszędzie byłem. A tutaj nie byłem. Nie, tu też byłem, doleciałem jakoś. Oj, no nie. Zabił mnie z kosy. Eee, za mały sens, panie. Hyc. Dolecę, dolecę, dolecę. Doleciałem, tylko mnie zatrzymało. No nie. Ej, serio on tam kampi? Serio. Tak go nie trafię. No scope. O, spróbuję z tamtymi się postrzelać trochę. Dobra, nieważne. Nie wiem, ile już nagrywam tego. Chyba wystarczająco długo na odcineczek. Dobra. Dzięki, że oglądaliście. Możecie zostawić łapkę w górę. No, w opisie macie Facebooka, możecie też sobie zajrzeć. No i reflink też w opisie. Cześć!